11 lutego Ewangelia Marka, siódmy rozdział, wiersze od pierwszego do trzynastego. trzymając się tradycji starszych, hmm, takie krótkie stwierdzenie, a jednocześnie pokazujące nam, że Żydzi, tutaj konkretnie faryzeusze, uczeni w piśmie, bardzo mocno trzymali się pewnej tradycji, która stała się ważniejsza niż samo Pismo Święte, aniżeli Tora. Bo rzeczywiście. W odniesieniu do chociażby tutaj omawianego fragmentu i obmywania rąk, nie ma niczego takiego w Piśmie Świętym. To jest tradycja wymyślona przez człowieka. Jezus tutaj wyraźnie wskazuje, że Wy się trzymacie tradycji ludzkiej, a zapominacie o Piśmie Świętym. Zapominacie o przykazaniu Bożym. I rzeczywiście w tym fragmencie dalej Jezus wyjaśnia, że przecież. Macie taką tradycję, że jeżeli powiecie swojej matce czy ojcu Korban, to znaczy się tym darem, który miał być dla ciebie, stał się dar złożony na świątynię, to już teraz nie mamy jakby w obowiązku się o was troszczyć, gdy jesteście w potrzebie, gdy jesteście starsi. Złożyliśmy ten dar, który miał być dla was na świątynię. Taka była możliwość, którą dawała tradycja starszych, a przecież istnieje przykazanie. Mówiące o tym, aby czcić ojca i matkę swoją. I popatrzcie, że czasami może być w nas też taka pokusa, że własne prawo, nakazy, zakazy, jakaś tradycja staje się ważniejsza aniżeli Boże przykazanie. Jezus absolutnie piętnuje tego typu myślenie i działanie. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia.